Czy pisarzowi niepodległość do czegoś jest potrzebna? Wydaje się, że to jest pytanie banalne, ale może odpowiedź nie jest taka standardowa.
Mhm. No, historia literatury pokazuje, że im, że dużo, dużo dzieł literackich, poetyckich powstawało wtedy, kiedy tej wolności czy niepodległości pisarze nie mieli. Prawda? Więc można powiedzieć, że rzeczywiście kiedy artysta jest w jakiś tam sposób, nie wiem, głodny, czy rzeczywiście yy, zabraniają mu czegoś, no to wtedy jest to taki impuls, żeby tworzyć yy, w jakiś tam sposób i stwarzać różne jakieś nowe, nowe dzieła. Yy, więc yy, z jednej strony to jest super, że jest wolność w dzisiejszych czasach, yy, ale wiemy o tym, że mnóstwo wierszy, myślę, że z literatury współczesnej, bardzo dobrych wierszy, nie zostałoby stworzonych w czasach, yy, no, kiedy tej takiej wolności do końca nie mieliśmy. Prawda? Zbigniew Herbert na przykład, to jest takim przykładem. Nie wiem, co on by teraz, Zbigniew Herbert, yy, co by wtedy pisał, kiedy by tworzył yy, w czasach takiej permanentnej wolności. Prawda? Jak by wyglądała jego poezja? Trudno powiedzieć.
No, pod koniec życia miał szansę na to, żeby trochę czasu spędzić w niepodległej Polsce, więc wygląda na to, że i jakoś może by sobie z tym poradził.
Miał. Mhm.
Sprawa nie jest taka <laughs> oczywista, bo nacisk zewnętrzny, czy ograniczenia zewnętrzne, brak niepodległości, na przykład w dziewiętnastym wieku przyczynił się do powstania wielkich dzieł literackich, to jasne, że właśnie na początku dwudziestego wieku, a zwłaszcza po odzyskaniu niepodległości, wielu poetów koniecznie chciało zdjąć ten płaszcz Konrada, prawda?
Mhm.
A potem się okazało, że owszem, mieli taki moment, mieli te dwadzieścia lat, kiedy wiosną mogli wiosnę zobaczyć, a nie Polskę, no ale skończyli na emigracji.
Mhm, mhm. Mhm. No, no tak, no tak było. I
I co z tego, co z tego wynika dla pytania, czy e, niepodległość jest pisarzowi potrzebna, a jeśli e, lub nie, I w jakim stopniu?
Yy, zależy może, jak ktoś traktuje swoją twórczość, bo jeżeli ktoś traktuje jak, swoją twórczość jako, jako taki obszar wolności, to poeta, czy jakikolwiek twórca, bez względu na to, czy to będą zabory, czy to będzie jakaś okupacja, czy coś, to on będzie zawsze wolny, prawda? Bo mm, wiersze, tak jak już tam napisałem wcześniej, zawsze są wolne, prawda? Sztuka jest takim obszarem, gdzie obszarem niepodległym, prawda? Suwerennym obszarem tej prawdziwej wolności. Więc y, myślę, że to wszystko zależy od tego, jak poeta e, tą swoją twórczość, e, że tak powiem, sam definiuje. Prawda?
Dobrze, w sensie takim antropologicznym zawsze jesteśmy ograniczeni w bardzo różny sposób.
Mhm.
Jesteśmy ograniczeni czasem, w którym żyjemy, strukturą ekonomiczną czy polityczną, w jakiej funkcjonujemy. Jesteśmy ograniczeni przez płeć, wiek, no, wiele innych rzeczy.
Mhm.
Ja rozumiem, że literatura dla wielu twórców jest pewnym sposobem przekraczania tego rodzaju ograniczeń.
Mhm. Tak, tak. Y jakby tu panu powiedzieć, bo jeśli chodzi o mój przykład. <laughs> Hmm. No przede wszystkim myślę, wydaje, że jakakolwiek twórczość, jeśli chodzi o, o, o moje pisanie, yy, pisanie, moje pisanie jest pewną taką próbą walki o nieśmiertelność, prawda? Bo to, o czym pan mówi, oczywiście yy, to prawda, jesteśmy ograniczeni, no i jesteśmy, że tak powiem, śmiertelni, ogólnie rzecz biorąc.
Jesteśmy ograniczeni czasem, czyli co, to jest główna walka z czasem?
Tak, jesteśmy, to, czyli tym czasem. No może być to walka z czasem, ale może być to walka po prostu o nieśmiertelność, prawda, w jakiś tam sposób, yy, którą raczej powinniśmy podejmować, czyli my, pisarze, no, pisarze, artyści i tak dalej. Raz się ta walka uda, no bo trudno powiedzieć, co z mojego pokolenia, kto z mojego pokolenia przetrwa i czy te wiersze mm, będą kiedyś pisane, czytane, przepraszam. Czy, yy, czy poeta, który w dzisiejszych czasach jest bardzo znany, nie wiadomo jak będzie odbierany za dziesięć lat, dwadzieścia, prawda, za trzydzieści. Więc y, poezja jest taką walką o, o, o nieśmiertelność, dlatego trzeba y, robić tak, żeby ten wiersz był jak najlepszy, <laughs> ogólnie rzecz biorąc. Ja się tak staram, nie zawsze mi to wychodzi, mam świadomość tego. No ale mm, tak jak powiedziałem, że to jest taka próba, tak spełniam się w niespełnieniu, ogólnie rzecz biorąc, bo nigdy się, nigdy autor, nigdy pisarz, nigdy poeta e, Nie wiem, może są tacy poeci. Ja na przykład nie jestem, nie należę do nich. Nie należę do takich twórców, którzy są w pełni do końca zawsze zadowoleni z tego, co napisał. Prawda? Więc zawsze mi brakuje czegoś, co chciałbym, żeby to zostało ujęte i to jest wciąż poszukiwanie, to jest wciąż takie e, polowanie na to coś, na to, co Czesław Miłosz określił, prawda? To słowo to. Więc y, próbować zamknąć w te klamry wiersza tą rzeczywistość, tą, tą taką podstawową, podstawowy, że tak powiem, sprawę doświadczenia człowieka, czyli, czyli jego kontaktów ze światem, gdzie przeplatają się i miłość do świata, i, i pewna obcość w stosunku do świata. I to wszystko, wszystko robię, żeby tak, żeby to ująć jakoś, ale nigdy to się nie udaje i się nie uda pewnie. Dlatego będę nadal pisał.
Właściwie jestem bardzo wdzięczny za tę szczerość, ponieważ niewielu literatów czy niewielu artystów chce się przyznać do tego, że tak naprawdę chodzi im o nieśmiertelność, o to, żeby się wyróżnić od innych i żeby to wyróżnienie trwało bardzo długo.
Mhm. No, myślę, że każdy pisarz, czy każdy twórca, każdy chciałby być kiedyś czytany, chciałby być, żeby jego dzieła były oglądane, filmy oglądane, obrazy i tak dalej. Więc y, y, jeżeli ktoś mówi, że, że nie zależy na tym albo że nieważne, no to nie wiem, czy mówi tak do końca prawdę.
No, to może być bardzo złudna nadzieja, nie tylko z powodu tego, że pisze się rzeczy ułomne, czy że tworzy się dzieła ułomne.
Prawda? To jest... Mhm.
Chcę <laughs> powiedzieć, że sławne stwierdzenie, że zbudowałem sobie pomnik trwalszy od spiżu, no czego nie przewidział Horacy?
Aha.
Nie przewidział tego, że Imperium Romanum i łacina
Tak.
przetrwa jeszcze pięćset, tysiąc lat po jego, po jego śmierci i że dzisiaj, owszem, będzie czytany, ale w tłumaczeniach.
Tak.
Jeszcze jeden twórca mi tutaj przyszedł do głowy, trochę złośliwie muszę powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Otóż w sonetach Szekspir obiecuje pewnej damie, której nawet imienia nie, wy, nie wymienia, a więc łże od początku, żeby było jasne, że w tych nieśmiertelnych rymach on ją unieśmiertelni.
Mhm.
No, tylko zapomniał powiedzieć, jak ma na imię.
Aha.
<laughs>
Znaczy tacy poeci są, że lubią trochę kłamać, no ogólnie rzecz biorąc, czy lubią po prostu zaklinać rzeczywistość, prawda? Czyli czy jak jeden poeta napisał, że pisanie to jest tworzenie tragedii, których nigdy nie było, prawda? Ja jestem poetą takim, że raczej chcę jak najbardziej spisać to swoje życie i być jak najbardziej szczerym w tym, bo nie ma, nie, nie ma szans i <laughs> jest niemożliwe napisać dobry wiersz, yy, to jest oczywiście moje zdanie, napisać dobry wiersz i kłamiąc w nim. Czyli ja jestem poetą takim, który chce jak najwierniej oddać życie swoje własne, ogólnie rzecz biorąc, więc yy, nie wiem, czy bym napisał jakiś sonet dla damy, <laughs> którą bym chciał gdzieś u, unieśmiertelnić, nie podając jej imienia.
No dobrze.
Dlatego w moich wierszach są imiona po prostu, <laughs> ogólnie rzecz biorąc.
Z tym jest związana kwestia stosunku niepodległości i wolności. Na czym ta wolność, czy niepodległo- niepodległość literata, wolność literatury, na czym ma polegać? Czy to jest sprawa językowa, czy to jest sprawa tematów, czy to jest sprawa konwencji literackich?
Hmm. No myślę, że to wszystko się ze sobą łączy, ale no na pewno jest ważną sprawą, sprawą kwestia tematu. Prawda? Że, że, że możemy podejmować takie, a nie inne tematy w dzisiejszych czasach i póki co, miejmy nadzieję, nikt nam nie zabrania pisać, grać muzyki yy, i tworzyć różnych dzieł, które byłyby tematyka ich zakazana. Ogólnie rzecz biorąc, no powiedzmy artyści rockowi w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy w ogóle muzyka się rockowa rozwijała, no to musieli to ubierać te wszystkie treści w taką, no, czasami w dużą, ogromną metaforykę, żeby nie zostały przez cenzorów tam wychwycone. Prawda? No, takim mistrzem dla mnie jest Lech Janerka. Lech Janerka to jest taki twórca, który mm, całą tą rzeczywistość w jakiś tam sposób opisywał, ale opisywał to, to w taki sposób, że to w dzisiejszych czasach też jest, można różnie to interpretować yy, i
Co, że mogą być jakieś paralele do dzisiejszej rzeczywistości?
myślę, że tak.
No dobrze, ale brak cenzury to już wystarczy, czy nie wiem, naciski środowiskowe, e, mentalność, e, mody?
Hmm. Ja właśnie nie wiem, jak to właśnie wygląda, bo ja w ogóle w tym środowisku literackim w ogóle nie uczestniczę, ogólnie rzecz biorąc. Nie mam czasu na takie rzeczy. I, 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 też, i też nigdy mam nadzieję, że nie ulegałem żadnym modom, że nikt tam w tych moich wierszach yy, nie zauważy, że, że jakaś moda, powiedzmy, yy, yy, jest tam kontynuowana, czy, czy, czy w jakiś tam sposób te wiersze próbują się uśmiechnąć do, do czytelnika w ten sposób, że taka i ta, taka i taka forma jest mile widziana. I No i, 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 i ja jestem taką, takim twórcą, wydaje mi się, chciałbym być takim bardzo, że tak powiem, prywatnym ogólnie rzecz biorąc. I, i, i.
A serwituty społeczne czy serwituty narodowe? Przecież tenże Janerka, który był tu wymieniony, no to on jednak był twórcą zaangażowanym po stronie antykomunistycznej.
Aha. Mhm, mhm. No tak, no był. No myślę, że jakby się teraz coś stało w takim naszym kraju, że, mu, to, że, że, że e, trzeba byłoby pisać tak jak Janerka, to pewnie musielibyśmy zacząć pisać może tak, żeby, żeby te treści wszystkie przekazywać, treści wolnościowe, prawda, w tych tekstach. Więc trzeba było znowu się główkować, siadać i myśleć, jak przekazać sprawę niepodległego, wolnego sumienia, istnienia w słowach, w muzyce, w obrazach. No więc...
Rozumiem, że dzisiaj te serwituty społeczne czy serwituty narodowe, no, poniekąd straciły rację bytu, skoro nie ma takiego powodu.
Hmm. No póki, póki co chyba nie ma. Póki co chyba nie ma, chociaż różnie, sytuacja może się zaostrzyć. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, nie daj Boże.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki. Dziękuję bardzo.